Weterynarze i leśnicy ostrzegają, że potencjalne zagrożenie ASF dopiero się zbliża. Wynika to z cyklu prac polowych.
Nosicielem albo wektorem, tak jak to mówią lekarze weterynarii, są ludzie i to ludzie, człowiek, który był w strefie zagrożonej albo miał styczność z wirusem, poprzez swoje pewne nieostrożne zachowanie może doprowadzić do tego, że choroba trafi do chlewni.
Sianokosy, żniwa to czas, gdzie rolnicy najczęściej przemieszczają się z pól, czyli miejsc, gdzie poruszają się dziki, do gospodarstw. Wówczas może dochodzić, a pokazują to statystyki, do zarażenia trzody chlewnej.
W gminie Nasiec w miejscowości Kodne w powiecie nowodworskim został stwierdzone ognisko ASF-u u świń. W związku z wyznaczeniem ogniska ustalono wokół niego 3-kilometrowy promień dotyczący obszaru zapowietrzonego i kolejne 7 kilometrów wokół ogniska obszar zagrożony w związku z wystąpieniem ASF-u. Gmina Nowe Miasto została podzielona na pół. Północna część weszła w obszar ochronny, czyli żółta strefa. Południowa część Nowego Miasta, linią graniczną jest droga 620, weszła w obszar z ograniczeniami. Również w obszar z ograniczeniami dołączyła cała gmina Joniec. Gmina Sochocin i Płońsk również weszły w obszar ochronny.
Wirus afrykańskiego pomoru świń jest wirusem bardzo odpornym zarówno na temperaturę i inne niekorzystne czynniki atmosferyczne, więc w środowisku utrzymuje się bardzo długo.
Dlatego tak ważne jest, żeby zabezpieczyć odpowiednio gospodarstwa przed przeniesieniem choroby z lasu do hodowli.
Nasze gospodarstwo jest przygotowane do tej choroby. Przygotowane, znaczy to jest proste zabezpieczenie, bo to, co zawsze mieliśmy w tym gospodarstwie, ogrodzona chlewnia, maty, które są od wielu lat, plus wejście do chlewni, tylko w zasadzie my z żoną wchodzimy i pracujemy przy tych świnkach, prysznic, oddzielne wejście, oddzielna przebieralnia.
Afrykański pomór świń jest to bardzo groźna choroba wirusowa, która ma na ogół przebieg albo bardzo ostry, albo wręcz śmiertelny. Charakteryzuje się wybroczynowością u zakażonych zwierząt. Nosicielami tej choroby są dziki, dzikie świnie.
W związku z tym obszarem zagrożonym w powiecie płońskim w gminie Nowe Miasto objęto 19 miejscowości. Które miejscowości zostały objęte, można sprawdzić na stronie Powiatowego Inspektoratu Weterynarii w Płońsku, a także informacje są dostępne na stronie Starostwa w Płońsku.
Jesteśmy w trójstyku, powiat nowodworski, powiat płoński, powiat pułtuski. Mamy to nieszczęście, że w gminie Nasiec jest teren zapowietrzony, 4-5 km od naszego gospodarstwa. Mamy troszkę w tej chwili inny problem, problem ze sprzedażą.
Nie ma gdzie sprzedać, a jeśli jest, to ceny są tak niskie, że jest poniżej, dużo, dużo poniżej, tak do tej pory cena była już poniżej kosztów produkcji, a w tej chwili już jest ogólne załamanie. Także w moim przypadku całe szczęście, że myśmy wyhamowali produkcję.
Gospodarstwa z obszarów zapowietrzonych, produkujące trzodę chlewną, podlegają określonym restrykcjom.
Do czasu zniesienia restrykcji w związku z wygaszeniem ogniska zwierzęta z tego obszaru, dotyczy tu świń, nie mogą opuszczać gospodarstwa. Dla gmin, które weszły w obszar z ograniczeniami, dla hodowców weszły takie ograniczenia, że każde kupno czy sprzedaż świń musi być najpierw zgłoszona do powiatowego lekarza weterynarii. Po uzyskaniu pozwolenia dopiero jest możliwe przemieszczanie zwierząt z bądź do gospodarstwa. Planowane na początku czerwca jest próbkobranie. Po uzyskaniu wszystkich wyników z wszystkich obszarów objętych restrykcjami wokół ogniska będą zniesione i będzie umożliwiona sprzedaż świń.